Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Pan Jan Piekło, były ambasador RP na Ukrainie, także komentator międzynarodowy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie ambasadorze, zacznijmy może od perspektywy pomocy dla Ukrainy i tego, co dzieje się w Unii Europejskiej. No, można powiedzieć, że chociaż Bruksela poszła na bardzo duże ustępstwa wobec Węgier, tutaj Viktor Orban jest nieprzejednany, nadal blokuje tę finansową pomoc. Jak pan ocenia i z jednej strony zachowanie Węgier, ale też właśnie no to teraz się ważą tak naprawdę losy tej pomocy, która ma trafić na Ukrainę.
Jest spora szansa, że Orban zostanie przegłosowany i nie będzie mógł, i nie będzie w stanie zablokować tej pomocy. Taka jest przymiarka. Zdaje się, że ma być głosowanie w tej sprawie w Parlamencie Europejskim w Strasburgu, na sesji w Strasburgu. No, zdaje się, że Orban ma jeszcze inny wariant, taki, że on by się na to zgodził, ale w trybie rocznym byłby zainteresowany tym, żeby weryfikować wydawanie tych pieniędzy i dalszą pomoc dla Ukrainy. No to od danego czasu to po prostu świadczy o tym, że Orban jest bardziej zainteresowany dobrymi stosunkami z Rosją niż z Ukrainą.
To jeszcze spójrzmy w kierunku Francji, bo tutaj sporo nowych i ważnych takich deklaracji pomocowych. Ważna konferencja Emmanuela Macrona przekazał, że no, Francja zaangażuje się dużo mocniej w tę pomoc militarną wysyłaną Ukrainie. Czy to jest znaczący, znaczący ruch ze strony Emmanuela Macrona?
Zdecydowanie tak. No, to jest obiecane około 40 rakiet, pocisków tych, no to są rakiety
Pocisk. Mhm.
tego dalekiego zasięgu Scalp. Plus dostarczenie oprócz tego jeszcze Ukrainie francuskiej artylerii Cezar. To jest, zresztą ona już jest używana na Ukrainie, bo to chodzi pewnie o jeszcze większą liczbę tego sprzętu i pojawił się nawet wątek ewentualnych miraży, czyli samolotów myśliwskich francuskich. No to by świadczyło o tym, że ponieważ Niemcy mają duże kłopoty i jak wiemy, Bundestag nie przegłosował w sprawie Taurusów dla Ukrainy w Niemczech. W związku z tym Francja chce pokazać, że oni to potrafią i myślę, że z punktu widzenia politycznego to jest dla Francuzów ważne, żeby w tej chwili w tym temacie tak mocno zaistnieć.
To spójrzmy teraz na to, co dzieje się w Davos, ale też właśnie w kontekście wystąpienia, mocnego przemówienia Wołodymyra Zełenskiego. Nie wiem, czy pan je śledził, natomiast pojawiło się kilka takich kluczowych rzeczy. Mówił Wołodymyr Zełenski, zwracał uwagę między innymi na to, że Zachód nie ustrzegł się błędów w polityce sankcyjnej, a mianowicie chodzi o to, że ten cały przemysł nuklearny Rosji wciąż nie został objęty sankcjami, chociaż, i tutaj cytat, Putin jest jedynym terrorystą na świecie, który wziął za zakładnika elektrownię atomową.
Tak, rzeczywiście, no, właściwie od dawna wiemy, że te sankcje nałożone na Rosję są nieszczelne. I to Ukraińcy sami ogłosili raport w tej kwestii, że w wielu częściach i pocisków artyleryjskich, i szczególnie dronów i rakiet balistycznych są częściej kupowane składowe na Zachodzie. Między innymi też niestety i w Stanach Zjednoczonych, i w innych krajach zachodnich, w tym w krajach Unii Europejskiej, co by świadczyło o tym, że oczywiście no, prezydent Zełenski ma rację i apeluje o tym, żeby uszczelnić te sankcje. No a kwestia przemysłu nuklearnego, no to jest jakby jeszcze, jeszcze bardziej dramatyczny temat i jakakolwiek próba pomagania Rosji w budowie, w unowocześnianiu broni nuklearnej, no to to jest po prostu zdrada stanu.
To spójrzmy jeszcze, panie ambasadorze, na zakończenie, na sytuację na samym froncie na Ukrainie i na tej wizji ewentualnie jakiegoś rozwiązania na płaszczyźnie politycznej, dyplomatycznej. Proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja?
Nie wygląda źle, ponieważ Ukraińcom udała się rzecz niebywała. Zestrzelono taki samolot wczesnego rozpoznawania, taki rodzaj rosyjskiego awaksu i jednocześnie bardzo ważny samolot towarzyszący temu awaksowi rosyjskiemu został ciężko uszkodzony. To by świadczyło, to jest pierwszy taki przypadek w czasie tej wojny, to by świadczyło o tym, że Ukraina stwarza i buduje nowe możliwości, jak chodzi o walkę z Rosjanami. I właściwie można też powiedzieć, że Rosjanie już nie panują nad okolicami Morza Czarnego koło Półwyspu Krymskiego i że właściwie rosyjska armada, rosyjska flota musiała się praktycznie wyprowadzić stamtąd.
A proszę powiedzieć, jak obecnie wygląda w ogóle taka możliwość i zasoby Ukrainy, jeżeli chodzi o ewentualne jakieś takie odwetowe ataki, które mogłyby się zdarzyć na terytorium Rosji? Pojawiła się w mediach informacja, że te ukraińskie drony zaatakowały terminal naftowy w obwodzie leningradzkim w Petersburgu. No i pytanie, czy Ukraina posiada takie zdolności, aby ewentualnie właśnie uderzyć też na jakieś cele wojskowe, pewnie cele strategiczne na terytorium Rosji.
Ukraina już to wiele razy robiła i do końca nie wiemy i pewnie tego na razie nie będziemy wiedzieć, czy to była robota dywersyjna sabotażystów już na terenie samego państwa rosyjskiego, czy to były drony czy pociski wysyłane z terytorium Ukrainy. Tego nie wiemy, ale prawdopodobnie tak na zdrowy pogląd to jest robota sabotażystów przebywających na terytorium Rosji. I to by świadczyło o tym, że właściwie Ukraińcy budują nieprawdopodobne możliwości walki z Rosją i im potrzebna w tej chwili jest broń, pociski, rakiety dalekiego zasięgu, no i wsparcie lotnicze. I miejmy nadzieję, że Zachód w tej kwestii, właściwie już można powiedzieć, że Wielka Brytania w tej chwili zareagowała, podpisując z Ukrainą umowę o gwarancjach bezpieczeństwa. To jest ogromnie istotne i deklaruje również udzielanie pomocy, wsparcia w postaci sprzętu wojskowego Ukrainie. Więc to wszystko jest na dobrej drodze.
O, i to jest naprawdę pozytywny akcent, więc tutaj postawimy kropkę. Na pewno będziemy do tych tematów wracać na antenie Radia WNET. A moim i Państwa gościem był pan Jan Piekło, był ambasador RP na Ukrainie, komentator spraw międzynarodowych. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Bardzo proszę, dziękuję.